O czym dzisiaj? Słuchajcie, dzisiaj jestem w kuchni. Jestem w kuchni tutaj. Chciałbym wam przedstawić jedno z dań norweskich, można powiedzieć tradycyjne. Część uważa to, że to jest podróbka, ale słuchajcie, no, ja mam inną teorię. Jak przyjedziecie do Norwegii, to od razu możecie taki sobie posiłek skomponować. To jest dosyć łatwy, łatwe są składniki do kupienia i tyle, nie? Ale musicie to koniecznie spróbować. Już wam pokazuję. Bimbaj, co to jest? No to jest, już ci pokazuję. O, tu jest napisane. Taki naleśnik, 85% ziemniaków. Jowik to jest miejscowość, w której to akurat jest. Co z tym takiego wyjątkowego? Mianowicie jest to mutacja ziemniaka, która rośnie tylko w okolicach tego miasta i to jest taka krzyżówka, można powiedzieć mutacja ziemniaka z Bangladeszu, no i z Nowej Gwinei. I tylko w tym miejscu jest uprawiana i to generalnie tylko Norwedzy robią. Także to jest bardzo popularne, zdrowe przede wszystkim. Nawet jest napisane, zobaczcie. Ekstra protein. No i fiber, to są takie przeciwciała, żeby gorączki nie dostać. Fiber to gorączka, nie? No i tyle. No proteiny przede wszystkim. Proteiny przede wszystkim, ale to jest taki klasowy zestaw, prawda? Drugie, co robicie, to jest oczywiście kiełbaska. Ale Bimbaj, co to za kiełbaska? To nie jest zwykła kiełbaska, ponieważ nazywa się tutaj w Norwegii Wienerpulse. Bimbaj, dlaczego tak? O co chodzi? Mianowicie chodzi o to, że to jest kiełbaska, która została... Był taki konkurs w 1976 w Genewie. Generalnie wędlin, kraje z całej Europy, 26 albo 7 krajów było wtedy, wystawiała swoje wędliny. No i ta kiełbaska wygrała te zawody. No i normalnie kiełbaska była, nie? Ale dlatego, że wygrała te zawody, to nazwali ją Wienerpulse, tak? Bo z angielskiego the winner, zwycięzca i tym takie myślenia zrobili właśnie nazwę Wienerpulse, nie? Kolejna rzecz, zaraz powiecie, Bimbaj, to jest zwykły hot dog. Gdzie są warzywa, gdzie są witaminy? Już ci pokazuję, tego też nie mogło zabraknąć, to też jest ważna rzecz. Zobacz. Troszkę warzyw nigdy nie można sobie żałować, prawda? Ale co to jest, mimo? Co to jest? To jest cebulka. Też jest specjalny przepis na to. Jak widzisz, cebulka lock, to znaczy, żeby ją zawsze zamykać, żeby te witaminy, minerały nie uciekały. Jak zostawicie tutaj na noc, no to te witaminy też gdzieś uciekną sobie, już nie przyjdą. No i na górę oczywiście, tradycyjnie, niektórzy mówią, że to jest, jak to powiedzieć, czerwone dobro północy. Zobaczcie.
No i to jest zwykły ketchup. Otóż nie. Zobacz. To jest ketchup, który każdy Norweg albo w ogóle mieszkaniec Norwegii zabiera w trasę zawsze. Na wycieczkę, do sąsiadki, do sąsiada, bo jak nie mają, to jest taki składnik, bez którego się nigdzie nie ruszają. Ale co w tym takiego wyjątkowego, Bimbaj? No mianowicie to, że te pomidory, one są tylko właśnie hodowane, no to hodowane w ogóle, uprawa jest tych pomidory tylko w jaskiniach fiordów, bo tam odpowiednia wilgotność jest, no i rosną, rosną. Taki posmak jest troszkę słodki, troszkę jakby zgnity, taki specyficzny smak. I co robimy dalej? Jedną rękę, ale to generalnie się później tak zawija. Bimba jak hot doga? No można tak powiedzieć, zawijasz sobie. Tak, tak. I sobie myślisz, faktycznie dobre, dobre, no. To jest taki pierwszy z posiłków tradycyjnych w Norwegii. Jakbyś chciał więcej przepisów, to koniecznie tu obserwuj. Napisz w komentarzu, Bimbaj, może coś z kuchni azjatyckiej w Norwegii. Cokolwiek, nie? To ja pomyślę, bo dużo tych przepisów jest norweskich. Bardzo smaczne, polecam każdemu.